Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o problemie, który dotyka wielu kierowców w upalne dni, niesprawnej klimatyzacji samochodowej. Jeśli twoja klima nie chłodzi tak, jak powinna, to nie panikuj. W tym filmie przedstawię 5 najczęstszych przyczyn tego problemu i podpowiem, jak sobie z nimi poradzić. Zaczynamy. Jedną z najczęstszych przyczyn braku chłodzenia w samochodowej klimatyzacji są wycieki czynnika chłodniczego A/C. Czynnik ten, znany również jako freon, jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania układu klimatyzacji. Jego ubytek może nastąpić z różnych powodów, takich jak uszkodzenie przewodów, uszczelek lub kompresora. Objawy wycieku czynnika chłodniczego to słaby nawiew zimnego powietrza, klimatyzacja działa, ale powietrze nie jest wystarczająco chłodne, hałas podczas pracy klimatyzacji, słychać syczący dźwięk, który może wskazywać na uciekający czynnik. Oblodzenie przewodów klimatyzacji. W przypadku znacznego wycieku, na przewodach klimatyzacji może pojawić się szron lub lód. Jeśli podejrzewasz wyciek czynnika chłodniczego, koniecznie skontaktuj się z serwisem samochodowym. Specjaliści zdiagnozują problem i uzupełnią czynnik do odpowiedniego poziomu. Kolejną częstą przyczyną braku chłodzenia jest awaria wentylatora chłodzenia. Wentylator ten odpowiada za odprowadzanie ciepła z czynnika chłodniczego, co jest niezbędne do jego prawidłowego działania. Objawy awarii wentylatora chłodzenia to włączanie się klimatyzacji na krótko, klimatyzacja działa przez chwilę, a następnie wyłącza się. Wzrost temperatury silnika. Wskaźnik temperatury silnika może wskazywać na przegrzanie. Hałas podczas pracy klimatyzacji. Słychać głośny dźwięk wentylatora, który może wskazywać na jego uszkodzenie. W przypadku awarii wentylatora chłodzenia, konieczna jest jego wymiana. Należy również sprawdzić bezpieczniki i przekaźniki, które mogą być przyczyną awarii. Oprócz wycieków czynnika chłodniczego i awarii wentylatora chłodzenia, istnieją również inne możliwe przyczyny braku chłodzenia w samochodowej klimatyzacji. Należą do nich uszkodzenie kompresora. Kompresor jest najważniejszym elementem układu klimatyzacji i jego awaria uniemożliwia jego działanie. Zapchany filtr kabinowy. Zapchany filtr kabinowy ogranicza przepływ powietrza, co może prowadzić do zmniejszenia wydajności chłodzenia. Niewłaściwe ustawienia klimatyzacji. Niewłaściwe ustawienia temperatury lub nawiewu mogą wpływać na wydajność chłodzenia. Jeśli klimatyzacja w Twoim samochodzie nie chłodzi, warto sprawdzić wszystkie wymienione powyżej przyczyny. W razie potrzeby, skontaktuj się z serwisem samochodowym, aby zdiagnozować problem i naprawić usterkę. Uszkodzony skraplacz klimatyzacji. Skraplacz to jeden z najważniejszych elementów układu klimatyzacji. Jego zadaniem jest schłodzenie czynnika chłodniczego, który następnie trafia do parownika. Uszkodzony skraplacz może być spowodowany wieloma czynnikami, takimi jak uderzenia kamieni, korozja lub zanieczyszczenie. Objawy uszkodzonego skraplacza to słaby przepływ powietrza z nawiewów, podwyższone zużycie paliwa, hałas podczas pracy klimatyzacji, problemy ze sprzęgłem sprężarki klimatyzacji i przekaźnikiem sprzęgła. Sprzęgło sprężarki klimatyzacji odpowiada za włączanie i wyłączanie sprężarki. Przekaźnik sprzęgła steruje sprzęgłem. Problemy z tymi elementami mogą prowadzić do tego, że sprężarka nie będzie się włączać, a klimatyzacja nie będzie działać. Objawy problemów ze sprzęgłem sprężarki klimatyzacji i przekaźnikiem sprzęgła to klimatyzacja nie chłodzi. Słychać dźwięk klikania podczas pracy klimatyzacji. Zapalenie się kontrolki awarii klimatyzacji. Problemy elektryczne. Problemy elektryczne mogą również prowadzić do awarii klimatyzacji. Mogą to być problemy z bezpiecznikami, przekaźnikami lub wiązką przewodów. Objawy problemów elektrycznych to klimatyzacja nie działa wcale. Klimatyzacja działa tylko na niektórych ustawieniach. Klimatyzacja działa, ale nie chłodzi. Diagnozowanie problemów z klimatyzacją samochodową. Jeśli klimatyzacja w Twoim samochodzie nie działa prawidłowo, ważne jest, aby jak najszybciej zdiagnozować problem. Możesz to zrobić samodzielnie lub udać się do mechanika. Sprawdzenie wstępne. Pierwszym krokiem w diagnozowaniu problemów z klimatyzacją samochodową jest sprawdzenie wstępne. Obejmuje ono sprawdzenie poziomu czynnika chłodniczego, sprawdzenie bezpieczników i przekaźników, sprawdzenie wzrokowe węży i przewodów, sprawdzenie sprężarki. Jeśli wstępne sprawdzenie nie wykaże żadnych problemów, następnym krokiem jest sprawdzenie sprężarki. Można to zrobić za pomocą specjalnego narzędzia do sprawdzania sprężarek. Sprawdzenie wycieków czynnika chłodniczego. Jeśli sprężarka działa prawidłowo, następnym krokiem jest sprawdzenie wycieków czynnika chłodniczego. Można to zrobić za pomocą specjalnego detektora wycieków. Jak naprawić klimatyzację w samochodzie? Naprawa klimatyzacji samochodowej zależy od przyczyny problemu. W niektórych przypadkach problem można rozwiązać poprzez wymianę bezpiecznika lub przekaźnika. W innych przypadkach konieczna może być wymiana sprężarki lub skraplacza. Wskazówki dotyczące konserwacji klimatyzacji samochodowej. Aby zapobiec problemom z klimatyzacją samochodową, ważne jest, aby regularnie ją konserwować. Obejmuje to: regularnie uruchamiaj klimatyzację. Uruchom klimatyzację w trybie odszraniania. Regularnie sprawdzaj układ klimatyzacji pod kątem wycieków i pęknięć. Sprawdź filtr kabinowy. Zleć profesjonalistom przeprowadzenie testów i uzupełnianie czynnika. Regularnie uruchamiaj klimatyzację nawet jeśli nie używasz klimatyzacji regularnie. Ważne jest, aby uruchamiać ją co najmniej raz w tygodniu. Pomoże to utrzymać układ klimatyzacji w dobrym stanie. Uruchom klimatyzację w trybie odszraniania. W trybie odszraniania klimatyzacja usuwa wilgoć z szyb.
Pomoże to zapobiec parowaniu szyb w zimie. Regularnie sprawdzaj układ klimatyzacji pod kątem wycieków i pęknięć. Regularnie sprawdzaj układ klimatyzacji pod kątem wycieków i pęknięć. Pomoże to zapobiec poważnym problemom w przyszłości. Sprawdź filtr kabinowy. Filtr kabinowy oczyszcza powietrze, które dostaje się do wnętrza samochodu. Ważne jest, aby regularnie sprawdzać filtr kabinowy i wymieniać go, gdy jest brudny. Zleć profesjonalistom przeprowadzenie testów i uzupełnianie czynnika co najmniej raz w roku. Zleć profesjonalistom przeprowadzenie testów i uzupełnianie czynnika. Pomoże to utrzymać układ klimatyzacji w dobrym stanie i zapewnić optymalną wydajność.